Kolorowe karteczki, a na nich prośba o kontakt z administracją cmentarza. To forma porozumienia się Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych z bliskimi opiekującymi się grobami na dwóch cmentarzach komunalnych.
Jest to informacja, że warto zgłosić się do administracji. Czasami są pewne zaszłości, nieścisłości, które warto wcześniej wyjaśnić, żeby nie dochodziło w przyszłości do jakichś nieporozumień, kto jest tym opiekunem grobu, czy ten opiekun jeszcze żyje, czy, czy ktoś jest następny już. Także warto kontaktować się z nami i rozmawiać.
Inną kwestią może być mijający czas dzierżawy za grób ziemny. Co dwadzieścia lat opiekunowie grobów zobowiązani są do przedłużenia dzierżawy tych miejsc. Kwota obowiązująca od dwa tysiące trzeciego roku to trzysta dwadzieścia cztery złote i w takiej wysokości pozostanie do końca listopada. Od pierwszego grudnia wzrośnie ona do trzystu siedemdziesięciu ośmiu złotych.
W którymś momencie brakowało do utrzymania naszych dwóch cmentarzy komunalnych, cmentarza numer jeden i dwa, ponad dwieście tysięcy złotych i stąd, stąd no, musiała ta podwyżka nastąpić.
Na dwóch ełckich nekropoliach w ciągu roku odbywa się średnio pięćset pochówków. Szacuje się, że starczy na nich miejsca jeszcze na najbliższe dwa lata. Potem pochówki będą odbywać się na powstającym cmentarzu w Bartoszach.
Terenów w, w samym mieście na ten cel nie ma, nie było wtedy w tym okresie, więc mając na uwadze to, że miejsca pochówkowe na cmentarzu komunalnym numer jeden i numer dwa kończą się, my zdecydowaliśmy się w porozumieniu z gminą Ełk, z wójtem gminy Ełk umiejscowić ten cmentarz w tym miejscu.
Budowa cmentarza trwa od dwa tysiące dwunastego roku. Jego zakończenie planowane jest na koniec października przyszłego roku. W pierwszym etapie powstanie tam ponad tysiąc pięćset miejsc pochówkowych, docelowo ma być to pięć tysięcy. Nowym obiektem będzie zarządzała ta sama spółka, która opiekuje się cmentarzem komunalnym numer jeden i dwa.
Będzie to Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych w dalszym ciągu zarządzało tamtym cmentarzem. Będzie się to nazywał cmentarz komunalny numer trzy w Bartoszach i my będziemy się również tamtym cmentarzem opiekować.
Do tej pory na nowy cmentarz wydano ponad trzy miliony złotych. Prace są już bardzo zaawansowane.
W ramach tych środków wybudowano dwa budynki. Jeden budynek gospodarczo-usługowy, drugi budynek administracyjno-socjalny. Budynki są te już w stanie surowym wraz z instalacjami. Powstały pierwsze trzy alejki z kostki brukowej, słupki wymurowano, które będą od szczytu stanowiły ogrodzenie.
W przyszłości trzeba będzie jeszcze zadbać o lepsze skomunikowanie nowego cmentarza z miastem.